Siemaneczko, tutaj Deadly Ghost. To jest drugi odcinek, przepraszam was bardzo. Drugi odcinek z Let's Playa, nowej serii na moim kanale, pierwszej w ogóle, jaka się pojawiła. No, to jest seria, w której będę jakieś gry nagrywał losowe, jakieś tam sobie wybiorę. No jeśli będą wam się podobały, to piszcie w komentarzu, żebym je nagrywał, po prostu więcej. Jak wam się nie będą podobały, ale mi się będą podobały, to chyba będę też nagrywał. <laughs> Dla fanu, dla mnie, dla was, jak w ogóle, jak się do mnie przyłączy ktoś, kto będzie chciał. A jak nie, no i po prostu wtedy... A jak nie będą wam się podobały, mi, wam też nie, to odrzucam po prostu te gry i już nie będę do nich wracał. No, to jest gra League of Legends. Fajna, w skrócie LOL. <laughs> Może niektórzy ją znają. Ja ostatnio gram często. Naprawdę fajna gra. Serio, polecam. No i chyba będę ciągle nagrywał z niej. Ale ja tutaj jestem Queen. Tu. No i będę walczył na takiej mapie Summoner's Rift 5 na 5 z botami. No, to jest mój taki poziom. No tutaj kupmy sobie ostrze do rana i to. Okej, może być. Lecim, lecim na szczecim. No dawać. To teraz tutaj jest tok. Ja tutaj chciałem mieć tego Yasuo, ale zobaczyłem u jakiegoś, nie pamiętam, oślepiający nalot. No, ja pierwszy raz gram tą postacią, bo ja tak normalnie to gram Malphite. Tutaj ktoś wybrał go. O, tutaj tak wygląda. Ja taką postacią gram. No i ona jest zaje fajna. Chwila, to jest Valor. Zobaczcie. Okej. Okay. To jest od 7 do 200. Od 100 do 200, sorry.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Co tutaj jest? Co tutaj podwyższyć? Jest. To. Czekajcie, zobaczę. Ej, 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 fajnie. Fajne. Czekaj. Valor. A to jest jej ptak.
Pojawiły się stwory.
Wow.
Ej, fajnie. Ej, to jest naprawdę fajne. Fajna postać, chyba będę potem grał nią. Niezły ma pistolet, nie? Czekajcie, przybliżę. Chociaż troszkę taka dziwna grafika w tej grze jest. Naprawdę fajna ta gra, polecam. Oj, sorry. Podrapałem się po nosie, no to nic złego. O, pierwsze zabójstwo golema. Jest! Jest osiągnięcie! Jest osiągnięcie. I być może widzicie, że już tutaj na górze nie ma tego znaku action, bo to była wersja próbna. Ja dopiero zaczynałem z YouTube'em. No i wtedy miałem tą wersję próbną. Dopiero teraz na gwiazdkę dostałem. Od rodziców. No nie będę kłamał, <laughs> od rodziców. O, fajne. Ej, na serio. Zajebiste. No, ale przepraszam za używanie brzydkich słów. Wiem, że to moi <laughs> rodzice to oglądają. No. To trwa troszeczkę, więc to chyba będzie podzielone na odcinki. Tak.
Niebiosa należą do nas.
Boom. Yeah. Yeah, drugi poziom. Jest osiągnięcie. E. Do tego. No, wow, wow! Co to było? Przyskoczyła do niego, no i zrobiła backflipa do tyłu. No, jak można zrobić backflipa do przodu? No tego to ja nie rozumiem siebie. Ho, ho, ho. Fajne. Ale ten Valor naprawdę niezły, serio. Niezła postać. Ale będzie trzeba podwyższyć prędkość ataku. Jak dla mnie. Kurde, nie, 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 D. Uzdrowienie czaru przywoływacza. Zabiję go. <laughs> Co to było? Co tam było ten orzeł? Gdzie on w ogóle jest? A, on jest chyba na plecach, tak?
Spokojne serce, stabilna ręka. Pierwsza krew.
No dobra. To teraz Q podwyższam. Yeah. Takie usłyszeliście, bo tam było dawaj Valor, coś takiego. Nie wiem. Ale fajna gra, tylko troszkę dziwne efekty, nie? Tak jak dla mnie. Uuu, nie, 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 nie. Bardzo dziękuję, nie chcę. Kurde, ale ten Brand, jak się go używa dobrze, to jest nawet niezłą postacią. Ja tam go miałem, to była z rotacji darmowych bohaterów, ja go na początku miałem samym.
Zaraz użyję do skoku, do Ryza. Buchacha. Co to było? <laughs> Ja pierniczę. No w ostatniej grze też... Ja tym Malphitem umiem tak grać, że na początku jakieś 6 razy ginęł, a potem miałem same pentakile. No dobra, nie, żartuję. Sorry. Nie same. Nawet nie miałem nigdy pentakilla. <laughs> Taki problem. Ojejejej. A, dobra, jest jeszcze drugi. A, to można wchodzić. Nie, nie można. Doskok Ryza. Wow, to było zajefajne.
Niebiosa należą do
Ten doskok to jest genialny. Ja cię nie mogę. Ryze! Przygotuj się na śmierć! No kurde. Ej, ty nie miałaś się wtrącać. M. No. Okej, może być mikstura zdrowia. A teraz dla was zatańczę. Nie. Dance, tak. Ciekawe, jak ona tańczy. Czekajcie. Zobaczę. Dance. Wow. Patrzcie na nią. <laughs> Ja cię. A czekajcie. Ojej, nie, nie, nie. Ej. Ej no, Ryze. Uhaha. Dawaj walor. Słyszałem, wyraźnie było. Dawaj walor. Nie jestem pewien, serio. Dawaj walor. Ja nie mogę. Dawaj walor, leć. Z przestworza. Dlaczego tutaj tego ryża nie ma? Ja go zawsze nazywam ryż. Tak potocznie. Wum, wum. Co to jest? Co to są te kwiaty? What the hell is going on? What the fuck? Oni stąd się po pewnym czasie wyczerpują ich czas. O, Ryze! Cześć! Nie zauważyłem cię.
Ja żyję na tyłach wroga.
O, serio? Fajnie. Zaraz ja ci zadam obrażenia obszarowe.
Się planu.
Trzymajmy się planu. Trzymajmy się planu. Dobrze, trzymam się planu. No i do jasnej cholery zaraz chcę go zabić. Jest! Jest! Będzie, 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 będzie! Zabijaj z gracją, zabijaj z gracją. No. What the fuck? What the fuck? Ej, no błagam! Ludzie! A w ostatniej grze to patrzyłem też, że Ryze miał mniej... Ten ryż głupi miał mniejszy atak od golema. <laughs> Serio. Od golema, takiego tutaj golema. Naprawdę. Tepaj się! A teraz na ryza. Na tego głupiego ryża. Atak him!
Przeciwnik pokonany.
Kurde. Nie no, nie. <laughs> Dlaczego on zawsze tam włazi?
Przywoływacz się rozłączył.
O, naprawdę. Który, który, który? Który? Bo one mam... Aha.
Patrz walor.
Tak, tak, tak. Pierwszy kill, pierwszy kill. Proszę państwa. Pierwszy kill nabiłem sobie. Jest! Jestem zwycięzcą! Wykusi. Boże. Ta Queen jest strasznie dziwna. Mam atak 117, to i tak mniej od ryża. Ryża. Ale never mind. Ja zawsze sobie podwyższam prędkość ataku, to jest naprawdę mocne. A ja mam takie, kurczę, taki facepalm, że zawsze, prawie zawsze włączam te. Rozwalam wszystkie wieże tutaj na tym. Czyli rozwalam tą. O, Ryzę. Cześć, cześć, przyszedłeś do mnie, Ryżu. O Boże, te jej umiejętności są po prostu zabójcze. Nie mogę.
Przywoływacz wrócił do gry.
Tak!
Przeciwnik pokonany.
Tak, zabiłem, zabiłem.
Sojusznik pokonany.
Yeah, motherfucker.
Udało ci się zabić wroga.
O, jest, mam R. Chcę zobaczyć, co to jest.
Przeciwnik pokonany.
What? O, no widzicie? Kurczę. Jestem orłem. Wow. Wow, serio. Nieźle. Ej, no i mam większy atak. A ile to trwa? Darmowa? Ja ci nie mogę! Kurde! Ryzę, zepsułeś mój piękny sen! Ty ryżu głupi! <laughs> Ale go pojechałem.
Taka to najlepsza przewaga.
Ono serio? No nie no, nie są.
Zostałeś pokonany.
Kurde. Zabiję tego ryża. Zabiję. 1950. Z 2000? Ech. Nie, ja sobie na ten szybkostrzelność piknę coś.
Seryjny zabójca.
Tutaj były te. Żądełko, tak, <laughs> to jest genialne. Efa już nie mam.
Zawsze pozostaje.
No to lecimy na trzecim. Ale Brand serio może być niezły. Jak się go nieźle dobrze używa. A ja wtedy jeszcze nie umiałem używać, to jest problem.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Będę musiał sobie jeszcze coś kupić na ten.
Sojusznik pokonany.
Ale to ma 126 sekund odnowienia, a już myślałem, że to ja. O kurde, no! Nie! Ryzę! Ryzę! Nie spadaj stąd. Nie, no błagam.
Przeciwnik pokonany. Prowadź, Valor.
A no ta! A. Ale ta umiejętność najlepsza to jest naprawdę genialna. On widzicie już szybciej, nie?
Zabijaj z gracją.
O, następny poziom E. O no cholera, dlaczego na mnie? Przecież tutaj jest tyle golemów, że ta wieża mogłaby się nimi objadać, nie wiem po co, ale mogłaby. Zabiłem? Zabiłem? Nie zabiłem. No. Głupi ryzy. Głupi ryż.
Przeciwnik pokonany.
Umiejętność darmowa. What?
Przeciwnik pokonany.
Co się? Przecież to było darmowe, no. Ej, sami widzieliście, to była darmowa. No dobra. No teraz uderzenie z nieba teraz jest darmowa, nie? A wcześniej było 100 punktów many. No nie mogę Valora. No chyba, że Queen przywołuję. Je, no nie. Cholerne coś. Nie wiem co, ale cholerne. Ale zauważyłem, że na wieżach nie da się używać swoich umiejętności. Ja tą wieżę rozwalę. No mówiłem, to jest taka przyległość. Nie wiem co to jest.
Seryjny zabójca.
Nie wiem co to jest, nie wiem dlaczego.
Koniec serii.
No ale tak jest, przepraszam.
Silna ręka.
O kurde, kurde.
Co to ja to go strzeliłem? Nie. Ja nic go nie robiłem.
Nie do powstrzymania.
BUM! BUM!
Wskaż mi ścieżkę.
Yeah. No i widzicie, zabiłem. Ta Quinn jest naprawdę fajna, będę musiał częściej grać. Jak się ją ogarnie, to jest zaje nevermind. No, kurde, już film jest za długi. No to na razie się żegnam z wami. Do zobaczenia w następnej części, bo na razie jeszcze nie mogę przesyłać filmów dłuższych niż 15 minut, a trwa to już 15 minut 43 sekundy.
Dominacja.
Na razie spotykamy się w następnej części, która nastąpi, bo ja to muszę nagrywać naprawdę tuż po sobie.